I to jest właśnie ten nasz Wrocław. Siemka Krasnale. No dzisiaj taki odcinek świąteczny na chillu bym powiedział. Taki, że można sobie zaparzyć herbatę albo coś innego, usiąść, popijać, oglądać, e, rozmawiać. W sensie ciężko będzie wam odpowiadać, ale ja przynajmniej będę do was mówił i możemy sobie popatrzeć na nasz Wrocław, który wygląda całkiem fajnie. Natomiast jak właśnie, jak wyjdziemy z tego trybu kamery, to muszę zacząć odcinek nasz od wołania o pomoc, bo problemów w mieście jest sporo. Już przy poprzednich odcinkach wam je komunikowałem, ale zaczyna mnie to troszeczkę denerwować. Um, bo tak, jak widzicie, gra jest grywalna, natomiast czy jest to przyjemne patrzenie na te ikonki? Nie. Nie jest. To brakuje pracowników, to są opuszczone budynki, to jest za mało towarów, to jest za mało kupujących te towary. Także w wielu dzielnicach, tutaj robimy teraz taki oblast, oblot, są problemy. Znalazłem moda, który ukrywa po prostu te ikonki, ale nie pozbywa się problemu. No i zastanawiam się, czy może wy macie jakieś polecajki albo pomysły, co zrobić, no bo nasze miasto będzie się rozrastać coraz bardziej, prawda? A problemy będą się tylko raczej pomnażać i powiększać, czego byśmy nie chcieli. A, także naprawdę <laughs> proszę was o pomoc. E, tak jak przy wyschniętej Odrze mieliście super sugestie i udało nam się sytuację naprawić, tak teraz e, znowu, znowu proszę was o pomoc. A, tak samo tutaj niektóre budynki, które stawiałem, się zmieniły w inne, co mnie troszeczkę zdziwiło. No ale ogólnie nie ma dzielnicy, w której nie byłoby jakiegoś problemu. A względnie spokojne <laughs> są tutaj żerniki w sumie chyba tylko. Także no, nie wiem, nie wiem. Jakby chcę, chcę to budować dalej, ale te problemy troszeczkę mnie zniechęcają, bo już tam pal licho z symulacją, ale wygląda to po prostu średnio. Jeśli chodzi o dzisiejszy chillowy odcinek, to zdecydowałem, że zrobimy sobie plac Orląt Lwowskich, a przynajmniej jego infrastrukturę. Przejeżdżałem ostatnio tamtędy w niedzielę i zainspirował mnie wielki targ na Świebodzkim. Co się zdziwiłem się, ile tam ludzi wsiada i wysiada na przystankach tramwajowych. Patrzę, o co chodzi i przypomniałem sobie, że przecież w niedzielę jest wielkie targowisko na tym dworcu. I stwierdziłem, że to będzie w sumie dobry moment, żeby ten, to miejsce odtworzyć już na naszej mapie. Tym bardziej, że dookoła rzeczy już mamy, więc będzie je przyjemnie mocna, można móc odtworzyć na naszej mapce.
Może trochę z obawy przed potencjalnymi kolejnymi problemami, ale może też troszeczkę z lenistwa. Staram się używać jak najwięcej tych waniliowych dróg i nie kombinować jakoś bardziej niż trzeba. Szczególnie na takich już skrzyżowaniach, które są, no nie oszukujmy się, skomplikowane. Parę już takich w naszej karierze tutaj budowania Wrocławia mieliśmy. Polecam Plac Strzegomski i um, tak naprawdę węzeł przy Galerii Dominikańskiej. To buduje się to po prostu wygodniej, jak część rzeczy się upraszcza. Nie robimy tego tak zupełnie inaczej, po prostu upraszczamy. Right? To, right? <laughs> To nie jest oszukiwanie. Right? Tak naprawdę jedyne chyba udziwnienie, które próbowałem zrobić, to tutaj. Um, nie wiem w sumie, co chciałem osiągnąć. W sensie tutaj charakterystycznym, charakterystycznym elementem jest to, że tory tramwajowe jadą obok, a przy reszcie tych ulic jadą na środku, więc zastanawiałem się, jak możemy to osiągnąć, ten taki skręt, żeby to wyglądało jakoś płynnie, więc stwierdziłem, że dodamy węzeł jeden taki dodatkowy i po prostu no, załatwiając to takim ekstra węzłu skrzyżowaniem mniej więcej osiągniemy, co miałem na myśli. No nie wygląda to idealnie, muszę przyznać. Trochę jeszcze próbuję tą sytuację tutaj uratować, ale gra jakby jest, jest w porządku. Przy okazji teraz, jak oglądam to już nagranie, to jestem tak dumny z tej fosy i chciałem jeszcze raz wam podziękować za pomoc przy tym. Tak się cieszę, że mamy tam wodę. Naprawdę. Jakby to był chyba moment, w którym bałem się, że to koniec. To koniec naszego projektu, ale nie. Uratowaliście go, więc bardzo wam dziękuję i cieszę się, że możemy go kontynuować. Przy okazji wiem, że w ostatnich dwóch tygodniach nie było żadnego odcinka, ale też otwierając się trochę przed wami, no muszę wam przyznać, że po prostu troszeczkę temat mnie zmęczył i się po prostu wypaliłem. A przynajmniej trochę. Byłem zmęczony już Cities Skylines jeden i Wrocławiem, budowaniem go, także na przykład Planet Zoo była dla mnie ciekawą, fajną odskocznią, żeby nabrać troszeczkę perspektywy i odpocząć od tematu budowania Wrocławia, bo jednak mamy już dwudziesty dziewiąty odcinek, więc takie Planet Zoo to naprawdę była fajna odskocznia i w sumie zrobiła się z tego seria, także będzie kontynuowana i oczywiście zapraszam was do niej.
A tak wam powiem już, trochę może spoilerując, ale, ale um, no zobaczcie, co ostatnio grałem, trochę więcej i, mm, i no dobra, w tym roku pojawi się jeszcze nowa seria już z tej gierki, z tej gierki, którą ostatnio gram częściej, bo zaczynam się do niej przekonywać i wydaje mi się, że powoli staje się grywalna. Nie jest idealnie, jakby znacznie, znacznie jest według mnie nadal gorzej niż w Cities Skylines jeden, ale jest już grywalnie. No i przy wszystkich region packach, które pobrałem, to gra jest, jest inna w ogóle niż jedynka, ale robi się ciekawa. Także no, taki, taki trochę prezent ode mnie dla was to to, że w tym roku pojawi się nowa seria, także z dwójki. Także stay tuned. I w ogóle też chciałem e, się <laughs> pochwalić trochę tym, że uruchomiłem taki program trochę wsparcia. Jakbyście chcieli mnie tutaj wspomóc i zaprosić wirtualnie na kawkę, to możecie to zrobić fundując mi po prostu takie espresso czy jakieś americano. Będzie mi oczywiście bardzo miło, a linka macie w opisie i na końcu filmiku. Ale anyway, idąc dalej, e, tyle ze spoilerów. Tyle ze spoilerów, będzie C S dwa wkrótce. I nie będziemy odtwarzać miasta, będziemy budować swoje własne. Także wydaje mi się, że coś równie ciekawego, ale jednak innego i coś, co pozwoli mi nie wypalić się aż tak Cities Skylines i odtwarzaniem naszego ukochanego Wrocławia w tej grze. W ogóle trochę taki podcast dzisiaj, nie? O, mam nadzieję, że taka forma też wam czasami odpowiada. Dzisiaj mam potrzebę pojapowania trochę do wolniejszego filmiku. Wy możecie sobie popatrzeć i pooceniać i czujnie wyłapywać <laughs> pewnie moje błędy, a ja mogę do was e, <laughs> mówić. Ale możecie odpisywać, będzie mi bardzo miło. Dobra, wracając do tego, co się dzieje na ekranie rzeczywiście, to miałem trochę laga mózgu tutaj z tym takim ciekawym kształtem ulic Placu Orląt na Becińskiej i stricte Robotniczej, no jeszcze przecinającego to wszystko tatu. Taki lag mnie w ogóle zwiesił, <laughs> ciężko mi było się odnaleźć na mapie, nie wiem, co się stało. No i to służy w ogóle ten, ten kształt, chciałem powiedzieć trójkąt, ale trójkątem to nie jest, jako takie w sumie rondo. Więc, więc odtworzyliśmy oczywiście też przy okazji to. Jeszcze nie stawiamy budynku. Na razie stwierdziłem, że dzisiaj sobie na spokojnie damy szkielet. Szkielet, czyli po prostu ulice i tory tramwajowe. No a tutaj daję dalej podwale.
Już tu chciałem klikać i każde skrzyżowanie zmieniać zasady, ale przypomniał mi się jeden złoty komentarz, który dostałem od jednego z Was, że przecież w ustawieniach modów Traffic Manager Prezydenta mogę to zmienić, więc stwierdziłem, dobra, let's, let's do it. Więc poszukałem sobie tutaj w ustawieniach, musiałem znaleźć co i jak, przy okazji patrząc na inne opcje, bo rzeczywiście dużo ciekawych rzeczy tutaj można znaleźć. No i jest, pojazdy mogą wjeżdżać na zablokowane skrzyżowania. Od teraz będzie to możliwe domyślnie, także super. I jeszcze dodatkowo zrobiłem to, że mogą zmieniać pasy ruchu na skrzyżowaniach, bo w sumie czemu by nie. Parę innych opcji tutaj przejrzałem, zastanawiałem się trochę nad tymi dedykowanymi, dedykowanymi pasami do skrętu, ale stwierdziłem, może not this time. No i ronda nas na razie aż tak nie interesują. No i patrzę, czy to działa i tak, a, także ile kliknięć byśmy oszczędzili, gdybym wcześniej posłuchał waszych złotych rad. E, także dziękuję wam za nie, bo naprawdę pomaga to i usprawnia nam pracę. E, jedne światła wyłączyłem, a tutaj zacząłem się zastanawiać, czy tutaj też może jest jakieś rondo. Już musiałem spojrzeć znowu do map Google, bo czasami jak tak wiele tych ulic buduję, to już mi się miesza, co jest gdzie. Co jest zabawne, bo bardzo często przez te miejsca też przejeżdżam czy przechodzę. Ale wolę się jednak wspomóc mapą, żeby później jakichś takich totalnych gaf nie zrobić. No i tutaj dworzec Wrocław Świebodzki. Szukam sobie jakiegoś asetu. Ten aset, pamiętam, pobraliśmy na Wrocław Mikołajów, <laughs> ale ostatecznie wybraliśmy inny. A tutaj taki, takiego giganta znalazłem i tak bym chciał kiedyś go móc postawić w jakiejś swojej grze. Natomiast ja na Wrocław Świebodzki wybrałem ten. On jest taki kameralny. Wydaje mi się, że tak jak nasz docelowy wrocławski dworzec. Patrzę, czy na pewno jeszcze jakichś tutaj asetów innych ciekawszych nie mam. Ewentualnie właśnie w Content Creator Packach czy w hubach coś by nam bardziej pasowało, ale wydaje mi się, że nie. Że jednak ta opcja, którą przed chwilą wam pokazałem, jest najlepsza wizualnie. I chyba tak klimatycznie vibe'em też jest taki secesyjno-industrialny. Wydaje mi się, że, że wygląda całkiem w porządku. Troszeczkę go tutaj jeszcze dostosowałem odległością i mniej więcej pozycją, tak żeby się zgadzało jak w prawdziwym życiu.
Szczególnie jakby ta symetria tych takich dwóch ala dworków po prawej i lewej stronie, to mi się najbardziej kojarzy z tym miejscem i z nawet w sumie nie tyle z dworcem, ale też z kamienicami właśnie obok niego. Podłączam go tutaj takim mini podjazdem i może się wydawać, że tych dróg jest tutaj za dużo, ale w rzeczywistości też ich tam jest sporo, więc aż tak nie naginamy tutaj tej rzeczywistości. Zaznaczam sobie jeszcze wszystko, wszystkie węzły tutaj w okolicach Placu Orląt Lwowskich, żeby je wyrównać, bo to jest jeden z problemów, które też nadal mam, ale aż tak mi nie przeszkadza, jak chociażby te ikonki, które pokazywałem na początku odcinka, więc wyrównuję po prostu wszystko do jednej z ulic i jest elegancko, elegancko i równiutko. No i fajnie. Oczywiście nie kończymy, po prostu podoba mi się, podoba mi się, jak to wygląda. I stwierdziłem, że to też będzie dobry moment, żeby w sumie dorobić do niego tory. Wydaje mi się, że one tam, znaczy nie wydaje mi się, jestem pewny, że one tam nadal są, po prostu nie są teraz używane. Są jakieś co prawda plany, czy może już nawet takie plany, plany, że to się wydarzy, że ten dworzec znowu będzie dworcem takim funkcjonalnym. No ale na razie tak nie jest. Obecnie jest tam taki food court, gdzie toczy się też życie wieczorowe bardziej. No a w niedzielę, tak jak wspominałem, jest to inne miejsce, zupełnie po prostu <laughs> mistyczne. Mistyczne doświadczenie. Jak jesteście kiedyś we Wrocławiu w niedzielę, to polecam się przejść, bo można dosłownie, dosłownie po tych torach się przejść. Całkiem spory kawałek i ciekawe rzeczy znaleźć, chcąc lub nie. Tak sobie teraz myślę, że w kolejnym odcinku zajmiemy się trochę detailingiem tego miejsca. Nie tylko placem Orląt Lwowskich, ale też właśnie tych torów i może jakieś właśnie takie industrialna przestrzeń, <laughs> albo może nawet odtworzymy ten targ, ale zdecydowanie e, odcinek <laughs> będzie miał drugą tutaj część, bo teraz to bym poszedł już sobie na ferie, wam powiem, że raczej będziemy kontynuować już w nowym roku. Wrocław przynajmniej, bo chciałbym jeszcze chwilę sobie w święta odpocząć, <laughs> jeśli pozwolicie. Więc temat będzie kontynuowany i na pewno wrócimy, wrócimy do Wrocławia w tym samym miejscu, w którym dzisiaj kończymy, czyli Plac Orląt Lwowskich, Dworzec Świebodzki.
No i mam nadzieję, że znajdzie się wśród was ktoś, kto jakąś złotą rzecz wymyśli i uratuje nasze, nasze kochane miasto od tych problemów, bo, bo fajnie by było. No i, i będę turbo wdzięczny. A wiem, że ktoś z was na pewno tam jest, kto miał podobny problem przy takiej skali, albo przy nawet jeszcze większej, bo aż takiej w sumie nie mamy. I pewnie na coś wpadł. Także ja będę wypatrywać i wyczekiwać waszych komentarzy czy polecajek. Możecie też w ogóle pisać do mnie na Instagramie albo na TikToku. Będę czytał i będę odpisywać i mam nadzieję, że sobie jakoś z tego kryzysu, mini kryzysu wyjdziemy. Bo no, wygląda to super i bardzo się cieszę, że mamy ten nasz wspólny projekt i cieszę się, że też inne rzeczy jestem w stanie robić, inne gry. No ale ten Wrocław to tak zawsze będzie takim oczkiem i będziemy go powoli, ale do przodu rozwijać. Także wesołych świąt, Krasnale, i do zobaczenia niedługo. See ya. Poodpoczywajcie trochę.